Tak, bo do tanga trzeba dwojga. Tak ten świat
Stoję na szczycie strasznie stromej góry, wokół rządzą skały, mchy, gzy, wichury. Uwięził mnie tutaj strasznie, strasznie podły stwór. Gdzie jest ten śmiały, co go zmieni w mięsa wór? Już cię widzę, bohaterze, pomóż mi w swej dobrej wierze. Ocal mnie od zguby strasznej, będę twoja już na zawsze.
Gnam do ciebie, moja miła, choć ma noga w skale utkwiła. Oswobodzę piękną pannę, wielki honor na mnie spadnie. Laura?
Jędrzej?
Laura?
Jędrzej?
Laura?
Jędrzej.
Chrabąszcz! Jestem chrabąszczem, strasznym potworem. Ja nikogo się nie boję. Zniszczę cię, chłopaku, stepczę jak robaka, jak tyś nieraz deptał mego brata!
Tak, bo do tanga trzeba dwojga. Tak ten świat